Cześć, z tej strony Wadi, zapraszam na kolejny odcinek z Apocalypse Party. Ostatni raz graliśmy tym cwaniaczkiem, magiem, który ma młotek, młotkoróżdżkę. Tak teraz myślę, że może tego paladyna, chociaż no ma tarczę, którą prawdopodobnie będzie rzucał i brakuje ewidentnie miecza. Więc nie ma co tutaj przedłużać przesadnie, bo tak mi się wydaje, że chyba to będzie najlepszy wybór, przynajmniej póki co, bo już chyba większością nawet z nich grałem. Więc zaczynamy. No właśnie, tak myślałem, że będzie rzucał tą tarczą. Trzeba by szybko znaleźć coś. A, tak speed o wiele za mały. Chociaż z drugiej strony. O, o wiele za mały, o wiele. Kurczę, gdyby w to iść? Dobra. Co będzie, to będzie. Ta tarcza też jakaś byczo szybka nie jest. Aha, to rzuca. Nie, to nie. To ja chcę jednak tarczę zwykłą. Tam jeszcze coś jest. No, powiedzmy, że chyba jest trochę lepsze. Chociaż to jest bardziej chyba dla asasyna niż dla typowo dla paladyna, no ale nie ma co wybrzydzać. Chociaż śmiesznie to wygląda, jak paladyn z taką dużą zbroją tak szybko atakuje mieczami. Jedź kundu. I chyba sobie to wezmę, tak. O, taka druga tarcza. Oj, o wiele za małe. Czy za mały. Za mała szybkość. Staram się iść i patrzeć też na mapę na górze z prawej. Gdzie są właśnie te skrzyneczki. Oj, zaczynają się jakieś cwaniaczki, którzy atakują z daleka.
Oj. Dobra, tutaj byłem. Aj, pominąłem jedno. Oj. Oj, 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 oj. O kurde, samonaprowadzający dziad jest, no. Kurczę. Hmm. Nie chcę nic summonować. Lightning Rod. Dobra, weźmy to. Idę górą. Nie ma co kombinować przesadnie. O właśnie, tutaj może tego więcej być. Eee, co to było? Co to za czaszka? Aha, taki okrąg jest na ziemi. E, spoko. Zostawię sobie to, lubię takie rzeczy. Oj. Gdyby jeszcze trochę mocniejsze to było, to bym się cieszył. O, to jest coś bardziej pode mnie. Hmm. No właśnie. Tylko pytanie, bo to jest na ręcz. To jest... Dobra, to wezmę. dwadzieścia procent. No atakuj. Strasznie wolne właśnie jest to, jak już zaatakuję tymi trzema, to ten czwarty się strasznie długo generuje już. Atak w sensie. No nic ciekawego właściwie nie mam. No jest tutaj wieża od szóstego levela, którego jeszcze nie mam. Ale kurczę, nadal nie czuję, że dałbym radę temu potworkowi, który tutaj jest, temu bossowi. Strasznie jestem wolny. A jakoś super szybki też w porównaniu właśnie do tego, jak jestem wolny. Aj. To. No, w ten sposób będę musiał ich rozwalać. Spider-Man. To jest szybsze poruszanie się, to może mi się przydać. Trzeba będzie po prostu uciekać, jak jestem na tyle wolny nadal.
Cały czas lighting i attack speed, to się na pewno przyda. Dobrze, od razu poleciał. Bez zbędnego kombinowania. Ale się głupio nastawiłem. O, Chain Lightning. No to by było spoko, o ile by poszło faktycznie. Wszystko na ten lighting. No dobra, to wezmę już to. A, no i właśnie, idą takie cwaniaczki. Nie wiem, co to jest to kółko. I boję się w nie wchodzić. No tyle mocny jest ten topór, że rozwala mu ten, tą skałę, którą sobie nosi. A i tak jest tak dość wolny. Hmm, Electrodemon. A to też jest summon. O, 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 to by było spoko. Podmianka. Dobra, zobaczmy. No nie, no. Ale się... strasznie się podkładam. Dlatego, że jak on atakuje, to... Oj. Właśnie, to on sam w jakąś stronę po prostu leci i nic nie mogę poradzić, w którą stronę ma być yy, namierzony strzał, że tak powiem. Trochę mogę tym sterować, ale niezbyt mocno. Tak jakbym chciał przynajmniej. O właśnie, jeden. Teraz ucieczka. Chyba najlepiej pojedynczo uderzać, niż robić combo. O właśnie, a propos. Uuu. Mjolnir. Wow, co tu się dzieje? Muszę te mopki porozwalać wokół, żeby mi nie jakoś specjalnie nie wadziły.
Dobra, rerolle. Dark of Hell i... Ej, nie spojrzałem co. Znowu Movement Speed. To by było spoko. <laughs> Gdyby jeszcze podpalało. Albo to. <laughs> Ale dobra, wezmę to, bo to dodatkowo jeszcze jakiś dot jest. Damage over time. Um, dobra, wezmę tego Tarkowa. O, to można sobie porobić cyferki z tego co widzę. To jest dość wąskie gardło, dlatego tak mogę ich siekać w jedną i drugą stronę. Muszę uważać po prostu, że trzy, trzy strzały. Oj, i nic więcej nie zrobię. O, teraz się zaczyna. Hmm. No nie chcę rozwalać. To to pójdę. <laughs> Cały czas te błyskawice. Jestem paladynem Torem. Wszystkich tu rozwaliłem? Serio? O, tu idą. Strasznie im tutaj ciężko idzie z utrzymaniem się, a ja sobie nabijam expa. Mhm, krytykale. Czemu by nie, no. Fighting damage. Nie, dobra. To jest idealne miejsce właśnie do takiego nabijania expa. Już nawet nie chcę się jakoś specjalnie stąd ruszać.
Texas Secret Assault. Hmm. Masa- ten, teksaska masakra piłą mechaniczną typowo. Kurczę, no co by tu wziąć? Wezmę damage. Kurczę, może to? Nie, dobra, pójdę w, kry w kryta. Powiedzmy, że to jest bardziej pasywna umiejętność. Cały czas tam giną? O. No critical damage pięćdziesiąt procent i fire dwadzieścia procent, no kurczę. Albo to. Też nie wiem, czy nie iść typowo tego damage'a. Bo tutaj jest oczywiście, że good chance. A tutaj jest pewnik, więc pójdę w ten pewnik. Ach, jak to jest przyjemnie patrzeć, jak te liczby sobie skaczą. Nie chcę żadnej klątwy dostawać. Spark plug. Kurczę, co trzy sekundy. Chyba w to pójdę. Uff, poszło.
No i oczywiście Fire damage, chociaż tutaj kurczę jeszcze jest styl żaby czy styl ropuchy, to nie wiem, czy to nie jest akurat wzięte czy coś z Naruto. Ale ten fire damage, bo też tam poszedłem wcześniej w fire i nie wiem, czy to nie iść. Bo ten movement speed nie wiem, czy jest mi jakoś super potrzebny, jak i tak większość to moje ataki robią. W sensie sam się poruszam dzięki nim tak jakby. Loki. Jestem Torem, czemu Lokiego dostałem? To też jest spoko. Wszystkie typy obrażeń, ale to znowu jest, kurczę, equipment plus lighting i chyba w to pójdę jednak maksymalizować. To jakaś mocno jest. Ja w sumie ani razu jeszcze tego Tarkowa nie użyłem. Zaraz będę musiał zobaczyć, jak to wygląda w tym przejściu. Bushido. Oczywiście, poproszę. Niech się więcej ich pojawi. Dobra. I teraz wezmę. Większość z nich już umarło, zanim to przeleciało. Dobra, muszę sobie wziąć jeszcze pancerz. Tutaj byłem. Oj. Okej, tutaj na dół teraz. I w lewo. Oj.
Aha, na dwunasty level ja mam prawie dwudziesty. Swoją drogą jestem ciekaw, czy bardzo będzie widać różnicę. Ale głupio się znowu nakierowałem typowo tam, gdzie ginę. Znaczy ginę, tam gdzie oberwałem. <laughs> Chidori, Amaterasu. To na pewno jest z Naruto. Dark Damage. No i wezmę Dark Damage. Ciekawi mnie to. Dobra, bo ciągle będą szli. Nie ma co kombinować. Uuu. A, myślałem, że będzie się palił. Dwa. Oj. Uciekać, uciekać, uciekać. Co tutaj mam? Tesla Cage i czarna dziura. Ja wezmę tą czarną dziurę, a co? Chociaż z drugiej strony nie. Zostawię sobie Tarkowa. Oj, coś wziąłem. Uuu, uuu. Bo jak to się teraz przeładowuje? To też spoko. Aha. No to przeładowanie jakoś długo nie trwa. Tylko bawi mnie to po prostu, że tak długo. Nie, spoko, ale jednak wolę to, co miałem. Nawet Inkwizytora. Gincie. Sky to Shadow. I znowu Dark Damage, Fire Damage. Kurczę, może się faktycznie przydać. A to tutaj ten paseczek to chyba jest do tego wyżej, tak śmiesznie to wygląda. Soul Stain. Dobra, nie ma co. Trzeba kombinować. Trzeba ich trochę powybijać, bo za dużo ich tutaj się namnożyło.
Dobra. To idę w dół chyba. Ale lecą te levele. <laughs> Wściekłość Zeusa. <laughs> Nie, chyba z tym lightningiem pójdę, bo tak tutaj kastuję. Dragon Glass. Jeszcze Frost. No właśnie, nie chcę. Ale w sumie zapomniałem, że mogę <laughs> resetować. Nuclear Generation. Dalej, zobaczymy coś ciekawego. O, już jest coś ciekawego. Crit rate, crit damage. Lightning damage. Jak ja mam crit rate? dziesięć procent. No to może w to bym poszedł. Tak. No coś tak średnio, coś ciekawego je, jest. O. Nie. O nie, tu są te, te śmierdziuchy. Ech. No dobra, nie ma co kombinować. Oj, uciekać! Mam wrażenie, że ten wróg jest potężniejszy lub bardziej upierdliwy niż ten szatan pierwszy. Oh my god. Oj. A myślę, że mnie nie dosięgnie, jednak dosięgło. O właśnie. O, jeszcze level. <laughs> Zobaczę, co ciekawego to jeszcze może być. No właśnie, kolejny crit damage sto procent. To co, teraz bym miał trzysta pięćdziesiąt? Też spoko. Też jest dobre, ale nie chciałbym aż tak schodzić, żeby po prostu być mocniejszy, więc chyba pójdę po prostu w to i będę liczył na to, że dobrze mi będzie trafiało. Pact of Sacrifice. Nie, nie chcę nic summonować. Aha, dobra, bo teraz będzie już z szatanem. O, tam coś jest ciekawego chyba. Jak tam dojść? Tędy. No też spoko. Attack speed. Aha, to jest to. Czyli atak jest trochę mniejszy. Dobra, chyba to sobie zostawię póki co przynajmniej. Ile zostało? dziewięć sekund. Nie, to już nie będę niepotrzebnie nic podnosił, bo jeszcze coś głupiego podniosę, będzie amen. Dobra, idziemy do piekła. Ma co kombinować. Dobra, niech zaatakuje. No właśnie. O, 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 Kitetsu jakieś tu sobie leży sam. No, D P S mam niezły. Już poniżej połowy życia ma. Ale rusz się, rusz się. No, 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 no. Oj, ale głupio. Dobrze, mam ten młot, który sobie atakuje. Nie muszę się za bardzo zbliżać niepotrzebnie, bo jest ryzykownie. Dobra, atakuj, atakuj. Oj. Dobra, szybko ubić mopki. No właśnie, bo zaraz zacznie się masakra. Wow, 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 wow. On się pojawił? No nie. Gdzie on jest?
Wow, co tu się stało? Ech, a tak potężny byłem, aż mi jest szkoda. Za bardzo podszedłem na to wychodzi, ale sam nie wiem, co mnie tam uderzyło, aż specjalnie zobaczę na nagraniu. Dobra, na szybko. Talenty. Nie wiem, czy to nie była najlepsza postać, chyba nawet Gladiator nie był aż tak mocny. No, jeszcze trzy mogłem, kurczę, zdobyć. No cóż. Program. Odblokowałem alchemika. No dobra, no kurczę, kolejne podejście. Już naprawdę byłem pewny, że to się akurat z nim uda. No i niestety <laughs> wyszło jak zwykle. No mam nadzieję i tak, że się podobał odcinek. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.